dwudziesta druga minuta spotkania. Po rzucie rożnym piłka ląduje pod nogami Bartosza Zawojskiego. Ten podaje po ziemi do Kamila Bilińskiego, a nasz napastnik pokonuje bramkarza drużyny przeciwnej z bliskiej odległości.
Jesteśmy aktualnie na ostatnim już dniu. Jak można to podsumować, Piotrek?
Fajnie, ja jestem bardzo zbudowany, bo ciężka praca wykonaliśmy, fajnie, fajnie to wyglądało, to się zazębiało, wiadomo, ten ostatni sparring przegrany, ale jednak ciężko, żeby teraz wszystko funkcjonowało w stu procentach dobrze. W pewnym momencie nas trochę przytkało i, i, i ciężko było wyjść tam do, do wysokiego pressingu czasami. No ale były fajne momenty, gdzie, gdzie fajnie utrzymywaliśmy się przy piłce, zmieniliśmy stronę, były jakieś sytuacje, dwa strzelone gole. Ale też były momenty, gdzie musimy popracować nad strukturą, nad wyjściem poszczególnych zawodników w niskiej obronie i, i na pewno, ale tak jak mówię, że jest dużo do poprawy, ale było też dużo momentów fajnych i, i te fajne momenty musimy powielać, a y, te rzeczy, które są do poprawy, musimy się zreflektować i żeby z tygodnia na tydzień mm, optymalnie przygotować się do startu ligi.
Czyli teraz mogę cię zapytać, jeśli mówisz o tych fajnych momentach. Jaki był taki najśmieszniejszy i najfajniejszy z tego wyjazdu?
Kurczę, chyba gra w bilarda na, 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 najwięcej frajdy dała. E, tak, w sumie tak.
No bo tylko to było. <laughs> Oprócz basenu.
I, i oprócz basenu to chyba bilard na, najwięcej radości sprawił. E, fajna tam rywalizacja, śmieszne momenty, ale, ale fajnie, fajnie, fajnie ten obóz nam dał to, że mogli, mogliśmy się scalić, tak, bo jest mega nowa drużyna, dużo chłopaków, sam jestem nowym zawodnikiem i, i to pomaga, bo tak jakbyśmy trenowali na, na boiskach w Sosnowcu, to nie spędzilibyśmy razem tyle czasu ze sobą, a, a to fajnie poznać siebie nawzajem, bo później jestem zdania, jak jest fajna atmosfera w szatni i poza boiskiem, to później jeden za drugiego daje maksa z siebie yy, i za kolegę z boku na, na boisku.
Zżyliście się też, bo jesteście nową drużyną. No i o to chodzi, oczywiście, ale jesteś też nowy i z kim tak najbardziej się tutaj kumplujesz?
Yy, no fajnie się złapaliśmy z Grzesiem Janiszewskim, bo, bo w pokoju też, też tak, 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 byli, jest, byliśmy razem na obozie, ale z Bilą też yy, fajny kontakt, z Andrzejem Niewulisem.
Na trójce, na piętrze numer trzy.
Ja mówię, że z Zalem jest dużo chłopaków, yy, z Borem jest dużo chłopaków yy, nowych, ale to fajne charaktery, mega. Ja właśnie jestem bardzo, bardzo tym zbudowany, jak charakterami pasujemy do siebie i jestem zdania, że można stworzyć coś fajnego. Nie chcę tu mówić wielkich słów, ale Ale fajnie się to zazębia, fajnie się dogadujemy i widać, że, że jeden za drugiego będzie zasuwał na pewno.
Ale muszę też to zapytać, bo naszły mnie słuchy, ale muszę dać to pytanie. Kto jest klubowym D J-em?
D J-em. No nie ukrywam, że trochę sam wkręciłem się w tą rolę, bo brakuje mi tej muzyki, a, a jestem zdania, że ta muzyka musi ciągle. Jak nie na baseniku, to na bilardzie, w szatni, cały czas ta muzyka musi grać, no i tam przyjąłem głośnik i, i staram się to jakoś umilać. Zobaczymy, czy chłopakom będzie pasował repertuar. Będę się starał, żeby to, żeby to prażyło i żeby jakoś ten czas fajnie umilić w szatni.
Czyli gatunek najpopularniejszy?
A różny, to, to chłopaków trzeba pytać, ale od wszystkiego, od mało disco polo ostatnio, ale na pewno coś wiedzie, jak będziemy zdobywać trzy punkty, to na pewno coś wiedzie, ale, ale różny gatunek, to, to trzeba bardziej chłopaków pytać, czy są zadowoleni, ale, ale tak jak mówię, urozmaicona jest ta playlista i, i zobaczymy, może, może się kiedyś w szczegóły wejdziemy tej playlisty.
Czyli... Okej, czyli jesteś D J-em typu miłym, że pytasz się każdego, a nie narzucasz swoje.
Tak. Tak, ra- nie, nie, raczej staram się, bo to jak mówię, to nie jest y, D J-owanie, to nie jest dla mnie, tylko dla całej szatni i to powinno chłopakom też siadać, a, a nie mi, no bo jakbym chciał dla siebie to robić, to bym założył słuchawki i bym sobie sam muzyczkę puszczał, jaka mi pasuje, a raczej fajnie jest dotrzeć do grupy od, odbiorców.
No to, to raczej szacun, ale w drużynie mówi się szac.
Tak, szat, szat, tak.
Z tego co słyszałem, bo
Szat, zdrobniale, szybciej, łatwiej.
chyba to Snopi zapoczątkował.
Bodajże tak. No.
No Snopi przyszedł i dużo rzeczy zapoczątkował, na przykład grę w bilarda, ale z dnia na dzień był coraz słabszy.
Tak, tak. Tak, tak, tak. No i niestety coś tam z Andrzeja Niewolisa męczył strasznie, ale Andrzejek chyba niepokonany z tego, co, co widziałem.
A grałeś z Joelem?
Nie, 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 nie.
Przekocur.
Tak? Dobrze grał?
Jest najlepszy, z kim grałem.
To nie, ja tam z Borem miałem parę pojedynków, no na szczęście wygrałem, bo nie mogłem z nim przegrać, bo jakbym z nim przegrał, to już bym się załamał, naprawdę.
Czyli Boro to taki twój przeciwnik bilardowy.
Tak, tak, złapaliśmy się, li-, liczyliśmy meczyki, więc kiedyś może zagramy jakiś tam wielki szpil o jakąś fajną stawkę.
No to chyba trzeba będzie... Czyli będzie trzeba kupić bilard na Kresową.
No, na razie może gdzieś tam potrenujemy, a jak później fajne będą wyniki, to może i bilard się znajdzie.
Ale to jest bardzo dobra odpowiedź.
No.
Ale jest też teqball na Kresowej.
O, to teqball bardzo dobry, ja siatkonóżka, teqball, takie sprawy to jak najbardziej.
No siatkonoga też jest.
No to ja bardzo lubię, bo to jest fajne. Niby to jest takie rozrywkowe, ale czasami jak jest fajna stawka i, i jest rywalizacja, to zawsze pali się, pali się mocno.
Czyli w sk- czyli w skrócie można powiedzieć, że obóz dał dużo.
Jak najbardziej. No i tak mówię, że fajnie, fajnie, że, że pojechaliśmy na ten obóz, no bo to, co wykonaliśmy pracę na boisku, to jest jedno, ale według mnie atmosfera i takie właśnie scalenie się jako, jako drużyna, to daje dużo na boisku i to jest też równie dla mnie ważne, jak, jak to, jaką pracę wykonujemy na boisku.
Pora na ostatnie pytanie, czyli jak Ci się podobał y, ośrodek w Ansfelden?
Bardzo fajnie. Jedzonko Prima sort, bardzo...
A byłeś kiedyś w Austrii?
Nie, pierwszy raz jestem.
Ale słyszeliśmy, że, te, znaczy no, ja słyszałem, że ze Stalą Mielec byłeś w U S A.
Tak, byliśmy wtedy, jak robiliśmy awans z drugiej, z drugiej ligi do pierwszej, taki obóz przygotowawczy w nagrodę za to, jaki wynik zrobiliśmy, to mega też wtedy. Ja byłem też młodym chłopakiem, miałem chyba dziewiętnaście lat. Dla mnie to było mega przeżycie, też wtedy fajną, fajną ekipę stworzyliśmy w Mielcu i, i, i też to, tak jak mówię, wtedy właśnie ja zaczynałem grać na w seniorskiej piłce na poważnie i, i z tego tak się nauczyłem, że jednak ta szatnia i ta atmosferka, ta jedność daje dużo i, i, i parę razy udało się stworzyć taką atmosferkę, zrobić trzy awanse, więc mam nadzieję, że pójdziemy za ciosem, jakoś tam to moje doświadczenie też pomoże drużynie.
Piotrek, ja już cię nie męczę i żegnamy się. No teraz tylko Sosnowiec, Kresowa, do domu.
Żegnamy się i do, do zobaczenia. I, i robimy robotę.
Więc bardzo dobrze, dzięki bardzo.